Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Przed terminem zakończyła się rozbudowa głównego budynku szpitala Kopernika. Pacjenci będą leczeni w nowoczesnych, profesjonalnie wyposażonych oraz przestronnych gabinetach lekarskich i zabiegowych pod okiem najlepszych specjalistów. Powstała nowoczesna izba przyjęć z systemem kolejkowym. Jest 14 gabinetów specjalistycznych oraz 4 gabinety zabiegowe. Pracować będzie tu zespół koordynatorów onkologicznych. Powstała multimedialna sala na konsylia. Pacjenci będą mieć do dyspozycji indywidualne pokoje na rozmowy z lekarzami, a to jest niezwykle istotne dla chorych onkologicznie. Rozbudowa szpitala kosztowała 55 milionów złotych. Z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego trafiło na ten cel 31 milionów złotych, z budżetu województwa łódzkiego 21 milionów złotych, zaś 3 miliony złotych to środki własne szpitala.
Chcę podziękować za wsparcie szpitala w zakresie środków na inwestycje. Bez tego wsparcia nie byłoby rozwoju, nie byłoby możliwości, aby pacjenci czuli zdecydowanie lepszy komfort funkcjonowania.
Podczas uroczystości pracownicy szpitala zostali wyróżnieni odznakami honorowymi za zasługi dla ochrony zdrowia. Dodatkowe 24 miliony złotych na poprawę bezpieczeństwa na drogach i 5 milionów złotych na rewitalizację przeznaczyli radni podczas sesji Sejmiku Województwa Łódzkiego. Przebudowane zostaną chodniki, ścieżki rowerowe, perony, przejścia dla pieszych i rowerzystów. Tegoroczny budżet na modernizację, remonty i utrzymanie dróg wynosi ponad 500 milionów złotych i jest największy w historii samorządu województwa łódzkiego. Kapitalny remont i rozbudowę przejdzie dworek Marii Konopnickiej w Bronowie w powiecie poddębickim. Ponadto zostanie opracowana dokumentacja rewitalizacji dawnego szpitala przy ulicy Drewnowskiej w Łodzi. Tegoroczny budżet Urzędu Marszałkowskiego na ratowanie zabytków wynosi ponad 15 milionów złotych. To również najwyższa kwota w historii tego samorządu przeznaczona na ten cel. Jesień już ubiera nasze województwo w ciepłe kolory, a my mamy dla wszystkich mieszkańców Łódzkiego konkurs z atrakcyjnymi nagrodami. To kolejna, trzecia edycja konkursu fotograficznego Województwo Łódzkie Ogrodem Polski, tym razem pod hasłem Jesień. Wszystkich, którzy lubią przyrodę, zachęcamy do udziału i uchwycenia na zdjęciach krajobrazu naszego województwa o tej porze roku. Dla autorów najlepszych prac mamy bardzo ciekawe nagrody. To vouchery na profesjonalny, stacjonarny kurs fotograficzny. Na koniec zapraszamy na niezwykły wernisaż. W Muzeum Sztuki w Łodzi można podziwiać obrazy i rysunki Józefa Panfila, artysty mieszkającego w województwie łódzkim i malującego jego zakątki. Wystawa nosi tytuł Fundamenty Prawdy. Artysta ukończył Łódzką Akademię Sztuk Pięknych, mieszka i tworzy w Smardzewicach. Na jego obrazach o niewielkim formacie i pozornie prostej formie wyrazu przeważają pejzaże. Wiele z nich prezentuje fragmenty województwa łódzkiego.
Śpieszymy się, bo zawsze chcemy być na czas. Podróżujemy do tego, co dla nas ważne, dlatego myślimy o celu. Rzadko o samej drodze. Ale to fundusze europejskie ułatwiają nam to, co najważniejsze. Spotkanie. Bo dobrze jest być razem. Fundusze europejskie z ludzkiej perspektywy.
Serdecznie zapraszam. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Droga mamo, wiem, że nie jest ci łatwo, mimo że się uśmiechasz, ale tak naprawdę martwisz się, czy zjem obiad, czy znajdę kolegów, ale ja sobie poradzę. I na tyle, na ile cię znam, a będą to już z 4 lata? No może 3,5. To wiem, że ty również dasz sobie świetnie radę. W województwie łódzkim fundusze europejskie wspierają rozwój żłobków i przedszkoli, dzięki czemu rodzicom łatwiej wrócić do pracy. O, i takie coś narysowałem.
Serdecznie zapraszam. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Nowotwory skóry należą do najliczniejszej grupy złośliwych chorób onkologicznych. Wczesne wykrycie czerniaka daje ponad 90% szansy na całkowite wyzdrowienie. Mieszkańców województwa łódzkiego, powiatów Łódź, Łódzkiego Wschodniego i Zgierskiego w wieku od 18 do 64 lat zapraszamy do skorzystania z bezpłatnych badań dermatologicznych w ramach profilaktyki nowotworów skóry ze szczególnym uwzględnieniem czerniaka złośliwego.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na 24 miesiące, biorąc pakiet podstawowy TV plus internet 150 megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie 96 zł. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia 2. Super promocja dla aktywnych abonentów. Pakiet internetowy 150 megabitów na sekundę za 50% abonamentu przez 6 miesięcy. Jak zwykle szczegóły oferty w biurze obsługi klienta Zgierz, Lechonia 2, Parter.
Dzień dobry, Rafał Woźniak. Mamy dziś wtorek, 17 października. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Znamy oficjalne wyniki wyborów parlamentarnych. Prawdopodobnie będziemy mieli zmianę rządu. Choć Prawo i Sprawiedliwość nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa. W Zgierzu możemy pochwalić się wysoką frekwencją. Sprawdźmy, na kogo najliczniej głosowali zgierzanie. W Zgierzu Komitet Wyborczy Koalicji Obywatelskiej uplasował się na pierwszym miejscu z poparciem 35,5%. Drugie miejsce zajął Komitet Prawa i Sprawiedliwości z wynikiem 31,1% poparcia. Następnie Trzecia Droga uzyskała 13,2%, Nowa Lewica 9,94% i Konfederacja z wynikiem 6,33%. Z listy Koalicji Obywatelskiej z naszego okręgu posłem ponownie zostanie Agnieszka Hanajczyk. Zgierzanie oddali na posłankę 4697 głosów.
Sądzę, że mój szef, nasz szef koalicji, przewodniczący Donald Tusk jest nieprawdopodobnym wielkim strategiem i wiedział, żeby rządzić, musi być trzech koalicjantów. I to chyba jest rzecz najważniejsza. Dla mnie najważniejsze teraz jest to, żeby usiąść jak najszybciej do stołu, żeby prezydent tego nie przedłużał, bo te zmiany są niezwykle, niezwykle potrzebne. Ja tylko powiem Państwu tak, ja bardzo dziękuję za to zaufanie i to nie jest jakiś frazes, ja to traktuję jako zobowiązanie, ale też chcę powiedzieć, że mój mandat jest sprawą tutaj drugorzędną, co nie znaczy, że <laughs> ja się z czegoś wycofuję. Ja wiem, co zadeklarowałam. Najważniejsze jest to, że jakby wyborczo jest zapalone zielone światło, ale żeby dojść do tego zielonego, jeszcze jest pomarańczowe, ale to już tylko moment, proszę Państwa.
Z listy Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie ponownie znajdzie się miejsce dla posła Marka Matuszewskiego, którego w tych wyborach poparło 3556 zgierzan.
Wygrało Prawo i Sprawiedliwość, więc nie można mówić, że coś nie poszło tak. Oczywiście, jeżeli sumujemy głosy na te trzy partie opozycyjne, to rzeczywiście mają więcej niż Prawo i Sprawiedliwość tych szabel poselskich w Sejmie. Ale ja myślę, że jeszcze jest dużo czasu do zwołania rządu. Poczekajmy na to wszystko. Mi się wydaje, szanowni państwo, że Prawo i Sprawiedliwość tutaj, szczególnie w Zgierzu, ja skromnie powiem, że stałem za tymi wszystkimi wielkimi inwestycjami od, można powiedzieć, sztandarowej tej Mosiru, po wszystkie te drogi, jakie były tu budowane, kolej, jak to pięknie wszystko wygląda, więc było bardzo dużo sukcesów i Mogę podziękować w tym miejscu wszystkim mieszkańcom Zgierza, wszystkim wyborcom, którzy oddali głos na mnie i na Prawo i Sprawiedliwość.
Z kolei w senackim okręgu wyborczym nr 26 obejmującym zasięgiem powiaty łaski, pabianicki i zgierski wygrał Marcin Karpiński z powiatu zgierskiego, zdobywając 98 107 głosów w okręgu, z czego 50 220 w naszym powiecie. Wygrali także sami wyborcy, mieszkańcy naszego miasta, ponad 77% wzięło udział w głosowaniu. Sezon grzybowy trwa w najlepsze. Wybierając się do lasu, warto pamiętać nie tylko o koszyku, ale także o zasadach bezpieczeństwa. Jak nie zgubić się w leśnych kniejach, pomogą Wam charakterystyczne słupki, które na pewno nieraz widzieliście. Do czego służą? Z policyjnych analiz wynika, że spory odsetek grzybiarzy wypuszcza się na zbiory w tereny, których nie zna i bez towarzystwa innych osób. Większość z nich nie informuje swoich najbliższych, gdzie idzie i o której godzinie mają zamiar wrócić. Jak zachować się w sytuacji, gdy nie wiemy, gdzie się znaleźliśmy, a telefon nie łapie zasięgu? Leśnicy mają parę wskazówek.
Przed samym wybraniem się do lasu bez wątpienia trzeba powiadomić swoich najbliższych, poinformować, w jakim rejonie będziemy i o jakiej przewidywanie godzinie będziemy wracać, po której to godzinie ci nasi najbliżsi powinni się zaniepokoić naszą nieobecnością.
Położenie pomogą ustalić także słupki oddziałowe, które znajdują się w południowo-zachodnim narożniku każdego oddziału lasu. Na pewno większość z Was widziała je podczas spacerów, ale nie każdy wie, do czego służą te tajemnicze kolumny.
Musimy posługiwać się punktami orientacyjnymi. Jednym z punktów orientacyjnych mamy za plecami, jest to tak zwany słupek oddziałowy, czyli słupek, który wskazuje oddziały, bo wiemy, że las podzielony jest na pewne rejony, czyli w naszym przypadku oddziały. Służby, które pracują, czyli które prowadzą gospodarkę leśną, doskonale znają ten las, wiedzą, jak ten las jest podzielony. Wykonując tutaj telefon, na przykład ten, który byśmy posiadali do gospodarza terenu, na pewno jest w stanie nas zlokalizować.
Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Zgierzu przypominają o kilku zasadach bezpieczeństwa w czasie grzybobrania.
Przygotować się na to wyjście do lasu. Przygotować się ubierając się właściwie, ponieważ aura zmienia się bardzo szybko. Zimno, trochę słońca może nas tutaj rozgrzać, ale sytuacja za chwilę się może zmienić, wychłodzenie organizmu. Bardzo niebezpieczna sytuacja w lesie, gdy niestety gdzieś zabłądzimy, więc należy być przygotowanym, mieć ze sobą jakąś ciepłą odzież, buty nieprzemakalne, No teraz wszechobecny telefon, to też jest urządzenie, które ma nam pomóc. Urządzenie, które powinno być naładowane, mieć przy sobie, może posłużyć oczywiście do kontaktu z najbliższymi, ale również jako latarka. To urządzenie jest wyposażone w latarkę, więc pomoże nam również w jakiś sposób poruszać się po tym lesie.
Aby m.in. pomóc osobom, które wybierają się na przykład na spacer czy grzyby, stworzono aplikację z dokładną mapą lasów, która działa w trybie offline. To bardzo ważna funkcja, gdyż podczas spacerów po lesie często można stracić zasięg.
Przed wyjściem można ściągnąć aplikację, która przedstawia nam las, do którego się wybieramy. Polega to na tym, że wpisujemy miejsce, gdzie jesteśmy i wszystkie duże ścieżki, duże dukty leśne na tej mapie są zaznaczone, są pomiary, są też informacje, z kim się kontaktować w takim wypadku, gdy jesteśmy w lesie.
Policjanci podkreślają, aby kontrolować oraz zapamiętywać punkty odniesienia i elementy charakterystyczne w danym terenie, aby bez problemu znaleźć drogę powrotną do miejsca, z którego wyszliśmy. W Szkole Podstawowej nr 4 zorganizowano miejskie obchody Dnia Edukacji Narodowej. Wręczono nagrodę prezydenta miasta Zgierza. Dzieci z SP4 przygotowały występ artystyczny. Przekazano wyrazy szacunku nauczycielom.
Jak co roku 14 października obchodzony był Dzień Nauczyciela. Każdy z nas na swojej ścieżce edukacyjnej miał tego ulubionego, który w ciekawy sposób przekazywał nam wiedzę oraz można było na niego liczyć w każdej chwili. Zawód ten jest wyjątkowy i bardzo odpowiedzialny, bo to nauczyciel na co dzień kształtuje młode osoby. Dlatego warto docenić ich trud pracy, a idealnym momentem do tego były miejskie obchody Dnia Edukacji Narodowej. Władze wyróżniły 28 pracowników oświaty nagrodami prezydenta miasta Zgierza za osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze. Wszystkim nagrodzonym gratulujemy i przesyłamy serdeczne życzenia wszystkim oglądającym nas pedagogom z okazji ich święta.
Na dziś to już wszystko, ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę.
Śpieszymy się, bo zawsze chcemy być na czas. Podróżujemy do tego, co dla nas ważne, dlatego myślimy o celu. Rzadko o samej drodze. Ale to fundusze europejskie ułatwiają nam to, co najważniejsze. Spotkanie. Bo dobrze jest być razem. Fundusze europejskie z ludzkiej perspektywy.
Serdecznie zapraszam. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Droga mamo, wiem, że nie jest ci łatwo, mimo że się uśmiechasz, ale tak naprawdę martwisz się, czy zjem obiad, czy znajdę kolegów, ale ja sobie poradzę. I na tyle, na ile cię znam, a będą to już z 4 lata? No może 3,5. To wiem, że ty również dasz sobie świetnie radę. W województwie łódzkim fundusze europejskie wspierają rozwój żłobków i przedszkoli, dzięki czemu rodzicom łatwiej wrócić do pracy. O, i takie coś narysowałem.
Serdecznie zapraszam. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Nowotwory skóry należą do najliczniejszej grupy złośliwych chorób onkologicznych. Wczesne wykrycie czerniaka daje ponad 90% szansy na całkowite wyzdrowienie. Mieszkańców województwa łódzkiego, powiatów Łódź, Łódzkiego Wschodniego i Zgierskiego w wieku od 18 do 64 lat zapraszamy do skorzystania z bezpłatnych badań dermatologicznych w ramach profilaktyki nowotworów skóry ze szczególnym uwzględnieniem czerniaka złośliwego.